Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Witam Was w ten przecudowny e, wiosenny popołudniowy dzień. Jest po prostu tak mega fajnie ciepło na dworze. Można bez problemu wyjść sobie na krótki rękawek i to jest idealna pora, żeby złożyć komputer. Męczyliście mnie ostatnio, męczyliście, kiedy będą jakieś składania komputera, więc teraz na razie zaplanowałem dwa. E, myślę, że e, później będą zaraz te następne, ale chyba nie w takiej intensywności, jak to robiłem e, wcześniej. Jedziemy od sprzętu bardzo konkretnego. Dzisiaj będzie prezentacja części i już na wstępie zaznaczę, że linki do cen tych części znajdziecie sobie tu, tu w opisie filmu. Także kto jest zainteresowany, ile mniej więcej cały zestaw wyszedł, będzie wiedział. Aha, że tak może słowem wstępu, ten zestaw przeznaczony jest do konkretnych zastosowań. On będzie służył przede wszystkim nie do gier, moi drodzy, a tylko i wyłącznie do renderingu, w tym również w rozdzielczości cztery K. Między innymi to było podyktowane koniecznością wybrania odpowiedniej też karty graficznej, ale nie tylko. Ja tutaj oczywiście miałem w planach, mieliśmy na uwadze taki zestaw, tworzyliśmy też z kartą specjalnego przeznaczenia i także na sokecie dwadzieścia jedenaście, ale no niestety miałem wybór albo kiepski zestaw na dwadzieścia jedenaście, który tak byłby cenowo droższy niż ten tutaj zaproponowany, albo porządny, maksymalny zestaw na jedenaście pięćdziesiąt. Więc wybraliśmy tą opcję tańszą na jedenaście pięćdziesiąt, no budżet też wiadomo, nie guma, nie rozciągnie się, a będzie już na dzień dobry taki komputer przystosowany do pracy. Zacznę od obudowy, ona tutaj najwięcej miejsca zajmuje. To jest, moi drodzy, po raz kolejny konstrukcja Corsair Carbide trzysta R. Panel tutaj jest pełny, ma tylko miejsce na opcjonalne wentylatory, to jest bez okna wersja. Obudowa, która bez problemu ten zestaw pomieści. Przede wszystkim będzie również przewiewna, bo jest tutaj też planowane O C, może nie od razu, ale w późniejszym terminie także procesora i zapewni komfort użytkowania. Także porty U S B na froncie to też był jeden z wymogów. Te obudowy są bardzo solidne. Moim zdaniem stosunek ceny do jakości jest na tyle przyzwoity, że tutaj bez problemu z tych obudów niejednokrotnie korzystam. Natomiast nie są to jakieś demony ciszy. Jedziemy sobie dalej. Co tutaj mamy? No może będę, wiecie co, tak po kolei leciał to, co mam pod ręką. Przede wszystkim tak, podstawowy dysk na system. Tutaj, żeby obrabiać wszystko komfortowo, mieć jeszcze miejsce, wybór padł tak naprawdę na konstrukcję <laughs> gamingową, bo to jest Plextor M sześć E i to o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów. Prędkości odczytu, nie wiem, czy tutaj z tyłu to jest, tak jest. To jest do siedmiuset siedemdziesięciu megabajtów na sekundę, a z kolei zapisu do sześciuset dwudziestu pięciu megabajtów na sekundę. E, także te prędkości są tutaj naprawdę imponujące. Nie widzę, żeby był dysk o wyższej pojemności, powiem szczerze.
No i ten dysk też ma największą ilość pamięci cache podręcznej. Także on tutaj będzie, na nim będzie zainstalowany system, a jak już przy systemie jestem, to jest Windows osiem jeden. Oczywiście jest zapowiedziany przez Microsoft upgrade do dziesiątki, więc nie będzie tutaj też z tym oczywiście najmniejszego problemu. Drugi dysk też mam pod ręką, to konstrukcja bardzo pojemna. dwa terabajty i też postawiłem tutaj na wydajniejszą jednostkę, bo to nie jest standardowy Blue, tylko Black. Ta wersja, e, o wiele wydajniejsza. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Z tym, że tutaj tak rozważaliśmy, kto wie, czy nie zainwestować po prostu w drugi dwa terabajty, bo tych danych będą naprawdę bardzo duże ilości, ale klient mówi, że on tam ma jeszcze jakieś dyski, także na razie zostajemy, e, przy tym. Procesor. Może teraz polecimy sobie z procesorem. Mówiłem, że zestaw topowy, no to i procesor topowy i siódemka czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt K. Ta konstrukcja o, y, będzie jeszcze tutaj dodatkowo prawdopodobnie kręcona, tylko tak jak mówię, nie od razu. Oczywiście nie ma mowy o tym, żeby w takich warunkach było boksowe chłodzenie, dlatego wybór padł na cooler wydajny, ale też cichy i jest to, jak widzicie, Dark Rock trójka. Nie ta wersja Pro dwuwieżowa, tylko jednowieżowa, bo też nie było sensu dopłacać do wersji wydajniejszej, a ma być solidnie. Pamięci. Taki zestaw będzie miał do dyspozycji na dzień dobry szesnaście gigabajtów pamięci RAM w dwóch kościach. Z uwagi tutaj na możliwość i wyrażoną chęć rozbudowy tego komputera w przyszłości do trzydziestu dwóch gigabajtów. Pamięci nie muszą tutaj być jakoś nie wiadomo jak wypasione, dlatego zwykłe Cruciale Ballistix w zupełności wystarczą. I to są kości taktowane tysiąc sześćset C L dziewięć w zupełności wystarczą. Napęd optyczny. To też sprawa dosyć ciekawa, ponieważ napęd nie tani, jest to nagrywarka, ale Blu-ray od L G. Nie chcę Was skłamać, ile dokładnie kosztuje ten model, także link będzie w każdym razie w opisie. Jak widzicie, jeszcze nawet nie wyciągnięty, nie rozpakowany. Ja sobie zestaw zaraz będę składał, wy to składanie zobaczcie za kilka dni. To też był jeden z warunków, także tutaj już nie, nie D V D, tylko właśnie Blu-ray. Płyta główna, na której będzie to wszystko osadzone, to jest Gigabyte Z dziewięćdziesiąt siedem X Gaming trójka. Już widzieliście składanie. Pokazywałem Wam to składanie czy nie? Ale w każdym razie na pewno jakiś film z tą płytą nagrywałem, prawdopodobnie właśnie składanie. Konstrukcja w stosunku do swojej ceny uważam, że bardzo dobra. Jedyne co Gigabyte'owi można by zarzucić, to kwestia tego BIOSu, że on nie jest tak fajny, tak intuicyjny jak na przykład w płytach M S I, ale to jest akurat na mojej głowie poustawianie wszystkiego. No zresztą za dużo tam nie ma co ustawiać. Karta graficzna. O karcie wspominałem. Z uwagi na to, że będzie ten komputer pracował również w rozdzielczości cztery K, nie mogła być konstrukcja inna niż wyposażona w cztery gigabajty pamięci RAM. No i tutaj także wybór padł na konstrukcję bardzo wydajną, właśnie dziewięćset osiemdziesiąt. Tak jak mówię, mimo że zestaw przeznaczony do zadań bardzo profesjonalnych, musi udźwignąć to cztery K i to bez większych problemów.
No ale niestety budżet też ograniczony, dlatego poszedłem tutaj w te konsumo-, konsumenckie wersje, ale topowe. Myślę, że chyba nikt z Was by nie pogardził takim zestawem. To, że karta już jest chłodzona półpasywnie, to się wytnie ona po prostu akurat aż o dziwo, bo właśnie wersja Strix od Asusa była tutaj w takim najlepszym stosunku ceny do, do tej karty, tak? Spośród tych dziewięćset osiemdziesiąt, jakie mam do dyspozycji. I zasilacz sześćset watowy Be Quiet Pure Power L osiem w zupełności wystarczy. Konstrukcja niemodularna, ale poradzi sobie bez problemu, wyposażona w certyfikat osiemdziesiąt plus brązowy. Tak prezentuje się całość tego zestawu. Ja jeszcze dzisiaj go będę składał. Wy ten film ze składania zobaczycie sobie, podejrzewam, że za nie więcej niż tydzień to na pewno, bo tutaj już też czeka drugi komputer na złożenie, który też będzie przez weekend, albo zaraz po weekendzie składany. Ode mnie na tyle. Ceny jeszcze raz przypomnę, linki w opisie filmu. Widzimy się w następnych filmach.